No hej, z tej strony Pani Gajowa i chyba wiem, co zrobiłam źle, ale możemy to naprawić, bo rzecz, której użyłam, można wyjąć. <laughs> I pewnie już się domyślacie, że chodzi o to takie, no, w tym kształcie, nie? Yy, Boże, no taka, taka strzałka jakby. Bo jak cięłam, to zauważyłam pewną rzecz. I już idziemy, tylko musimy się przedrzeć. A w ogóle takie coś na głowie ma ten, to takie coś z brzuchem. To co mi mówi, co, co za rzeczy trzymam, nie? No ale dobra, chodź, chodź, misiu. Bo mam pewien plan teraz. A możemy tu zajrzeć znowu? Ciekawe, czy to będzie do czegoś. Nie wiem. Dziwne. Dobra, chodź. Trzeba pamiętać o tym, bo tutaj niektóre rzeczy to tak... No niby nie, niby nawiedzona bila. Niby do niczego, niby coś, a tu się jednak okazuje, że kurde, to jest bardziej potrzebne niż mi się zdawało. No i tak. O Jezu, jeszcze musimy przez salon przejść, i przez kuchnię i czemu to tak długo się ładuje? Halo, gro. Nie powinnaś aż tak długo myśleć. Nie jesteś jakaś wielka. Wychodzimy. I teraz patrzcie. Nie tu, tu. O, i ona ma takie, widzicie? To trzeba to jej włożyć. Tu. Zaraz to zrobimy. I polecimy do tego kolesia, co do nas strzela. Może nas obroni. Ta główka. I, i będziemy mogli pójść dalej. Chodź, zabierz tamto.
Going down.
Zjedziemy sobie ładnie na dół, zabierzemy i, i wrócimy. Dużo biegania. Ale jakoś to przeżyję. <laughs> No mówię, ja przy cięciu zauważam o wiele więcej rzeczy niż jak gram, bo jak gram, to się skupiam na tym, żeby ojej, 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 bo coś mam, to, to, to tak mi się wydaje. A jak tnę, to potem mam takie uuu, a czemu tego nie zauważyłam, nie?
Going up.
Nie pierwszy, nie ostatni raz, uwierzcie. Chodź, misiu. W ogóle dajcie znać, czy wam się ta, o właśnie, gierka podoba. Co sądzicie o tych główkach latających? Chodź tu. Chodź, pomożesz mi. Chodź, patrz, ja teraz to przesunę, a ty mnie broń. <gasps> Pięknie! A tu coś jest do podniesienia, tak? Okej, czyli teraz trójkąt zrobiłam. Super! Wow, drabina spadła. Idziemy do góry. Idziemy do góry. Sama z siebie spadła, to trzeba skorzystać. Dobra, mamy tutaj aparat. O! <laughs> Misio, oczko i nosek. Dobra. Mamy zdjęcie misia i mamy Tamagotchi. Zdych nam! O nie! Mamy, mamy banana. A możemy to zabrać? Coś tam? Nie? Chcesz tu zamieszkać? Nie. No cóż. Ej, ej, ej! O, proszę, i mamy też kółko. Dobra, a tutaj metarowa, metarowa, mm, metalowa rura. Patrzcie. O, i widzę guzik. Co znalazłeś? O, coś mi tu zrzucił. Okej, dobra, jak chcesz tu mieszkać, to mieszkaj. Mamy płytę, okej, to wiemy, gdzie jej użyć. I mamy kolejny guzik. I jakieś... Aha, to widzieliśmy już. No. Dobra. A to możemy zabrać? Nie. Nic więcej chyba stąd nie możemy, ale fajnie, że ten guzik, czyli jeszcze chyba nam jednego brakuje? A zaraz zobaczymy. Tu. Coś się tu zmieni, czy tak tylko ładujesz długo? Halo? Okej, nic się nie zmieniło, chodź. Okej, brakuje nam jednego guzika. No mam nadzieję, że go znajdziemy. A jak tutaj pójdziemy, to coś dalej możemy dojść? Nie. Tu tylko chodziło o to, aby pozbyć się tego dziada. Dobra, to idziemy tą płytę włożyć do mm, odtwarzacza D V D yy, i, i, i zobaczymy, co tam się nam pojawiło. Nie ma też tego naszego niby kumpla. W ogóle wszyscy gdzieś poginęli. Coś ich zjadło, nie wiem. Tutaj bym musiała wejść, ale to chyba nie teraz. Uwaga, mamy tą płytę. No okej, ale to mi nic nie daje. Ja chcę tą płytę tu włożyć. Halo. O. O ku... Co to jest? Jakieś wielkie serce? Co to ma być? Halo.
Ale creepne. A to wygląda, jakby koło kanapy leżało, nie wiem, tu. A to ludzie są tacy mali i stoją tutaj? Nie wiem, nie wiem, dobra. Idziemy. Idziemy, dziwne. Dobra, idziemy na, na dół, bo ja tutaj po prostu nie rozumiem niektórych rzeczy. Nie wiem, czy tutaj jakieś eksperymenty były prowadzone, czy co. Na dzieciach. Ale dziwne by to było. Mm. To taki słodki misio, nie? Softie, kto do mnie mówi? Kto był, kto był samotny? Kto do mnie mówi? Piesku, podejdź tam. Idziemy. E, ale, ale ty... Kim ty jesteś? Dobra, idziemy tutaj, stół do mnie gada. E, czemu żeś ze- zabił tutaj tego i go zjadł? Samantha nazwała mnie głupią dzisiaj. <laughs> No tak, nie zauważyłam tego i tak głupią, no dobra. Powiedziała, że kłamie na jej temat. Powiedziała mi, że tata powiedział, że ona umrze, a ja będę żyć już zawsze. Mam nadzieję, że ty też będziesz żyć zawsze. Ej, czego za mną latasz? Idź sobie. Zostaw mnie, ty głupi gołębiu. Idziemy.
Going down.
Głupi gołąb za mną chodził. Weź, weź, zgiń. Zabił tego konika, co tam był. I ten konik krwawił. W ogóle co to ma być? Dobra, chodź. Mamy te wszystkie części, więc lecimy. Okej. A co? Tamtą włożę ostatnią. I co? Uuu, ruchome ściany jak w escape roomie. Chodź. Tak, uwielbiam escape roomy. Nie wiem, czy zauważyliście, bo... O nie, tu jest kolejne zwierzątko martwe. I tu też. <laughs> I tu, o Bożu. Czemu te nożyczki same działają? Co to ma być? Ble. O, ten żyje. Okej, dobra, powiedziałam to za szybko. Co my tutaj mamy, misio? Guzik, ostatni.
E, yeah. Okej, otworzyliśmy drzwi chyba tam do góry, tak? A co to? Nigdy nie porzucę mojej pracy. Okej, będzie, będzie to robił prywatnie. Niech Ros mi wybaczy. O, przerażające. Co to? E, nie znamy hasła, nie? Ja je mogę jakoś wpisać? Nie. Okej, nie znamy hasła po prostu i tyle. Czy tutaj można... Czemu to się rusza? O nie, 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 nie! Jak ja mam teraz zwiać? Okej, wychodzimy. Skoro drzwi się otworzyły, czy ja mogę... Idź sobie. Nie wybuchaj mnie. Misiu, chodź, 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 szybciutko. Chodź, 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 chodź. Okej, idzie. Aha! Powinnam chyba zwiać. A tam coś jest w tym. Dobra. Czyli na dzień dobry udajemy martwiaka. Chodź. No! Co za misiek! I chodź, uciekamy szybko. Szybko! Szybko. Nie musimy tutaj nic przestawiać na całe szczęście, więc uciekamy, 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 uciekamy. Damy radę? A! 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 Ściana nas przygwoździ. Uff. A jaka zła była! Dzięki. Uratowałaś mi dupkę. Ale nie miałam tego hasła. I teraz jest mi smutno. Ale może będę mogła tam jeszcze wejść. Chodź. Ojej, i to jest ta jego właścicielka. To jest ta jego właścicielka? Gdzie my jesteśmy? Aha, okej. Co to? <laughs> Siostrzyczko, boję się. Ja też się zaczynam bać. To są straszne rzeczy. Czemu tego wcześniej nie było widać? Co mi tutaj serwujesz, autorko? Chodź, idziemy do góry. Gdzie myśmy w ogóle wyjechali? A, okej. Okej. A co tu się stało? Wszystkie guziki do mnie przyszły. Salamat. To to hasło! Okej. Idziemy. Mam nadzieję, że misiu zapamięta to hasło. E, gdzie, gdzie wy lecicie? Dobra, idę tu. E, dobra, zaraz. Jeszcze wyjdziemy na dwór. Misiek, chodź.
Dobra, tu się nic nie zmieniło, wychodzimy. Mamy hasło, nie? Do tego komputera. Tak mi się wydaje, brzmi, brz-, znaczy jako słowo brzmiało bez sensu, więc... No i co? Okej. Uff, trzymajcie kciuki. Ej! No wchodzimy. No co mamy innego do roboty? Wchodzimy. Mam nadzieję, że teraz coś mnie nie wysadzi na dzień dobry. <gasps> O nie! To jest straszne. Tu są kredki. I co one robią? Misiu. Misiu, czy my musimy tu pójść? To jest twoja właścicielka chyba. Ja chyba się rozpłaczę. Co on jej tu zrobił? Przerażające. Tak. To jest pytanie, nie wiem, ale tak. Uhuhu. Ciekawa jestem, bo nie miałam tego hasła przedtem. Może bym spróbowała z tym hasłem pójść, ale to już tak na własny rachunek. Uuu, powiem wam, no jestem zaskoczona. Ten odcinek będzie krótszy, bo już to widzę, ale o Jezu! Przerażające to było. I wiecie co, ja spróbuję to hasło. Tylko czy to mi wczyta przed zdobyciem te, tych guzików, czy już po? Już po. Dobra. Cóż, to bym musiała całość, a mi się nie chce. Także, także ten. Jeszcze raz dziękuję twórczyni za to, że udostępniła mi tą gierkę. Pamiętajcie, miałam ją z Keymailera, także no jestem szczęśliwa, że mogłam ją przejść, aczkolwiek zakończenie mnie rozwaliło. Jestem ciekawa naprawdę, co z tym hasłem, ale no dobra, nieważne. No i ten, zachęcam Was do lajkowania, komentowania i subskrybowania, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, a chcielibyście, do napisania pod tym i pod kolejnym filmem. Pa!